Na plan pierwszy w tej chwili wyrasta powoli problem mieszkalnictwa. Dostęp do własnego mieszkania staje się coraz bardziej dobrem luksusowym, szczególnie dla młodych Polaków. Musimy sformułować odpowiedzi na ten problem. Nie możemy pogodzić się z tym, że technologia idzie do przodu, polska gospodarka idzie do przodu, a dobra, które były możliwe do zdobycia dla pokolenia naszych dziadków i pradziadków, w tej chwili stają się niedostępne dla nas. To się musi zmienić i my to musimy zmienić. To jest wyzwanie i polityczne, i gospodarcze. Inny problem, który chcę wspomnieć, moim zdaniem mający coraz większe znaczenie, mówiliśmy o nim przez całą kampanię do Sejmu w 2023 roku, to są rosnące koszty życia z powodu coraz większej liczby regulacji. Powiedzmy sobie to wprost, nie trzeba być liberałem, żeby dostrzec, że amok regulacyjny, w który jesteśmy wmanewrowani, przekracza już wszelkie granice rozsądku. Nie da się spowodować w społeczeństwie takim jak Polska, żeby wszyscy żyli w warunkach luksusowych i technologicznie zmieniających się co dekadę. My musimy mieć pewne marginesy swobody w budowaniu domów, w transporcie, w realizowaniu swoich podstawowych potrzeb. Obsługa takich rzeczy jak energia, ciepło, woda, gospodarka komunalna rozumiana też jako wywóz śmieci, oczyszczanie ścieków, remonty, to wszystko musi być w cenach stabilnych, dostępnych, możliwych do przewidzenia. I to jest wyzwanie narodowe, bo to się przekłada na przewidywalność kosztów życia, a przewidywalność kosztów życia przekłada się później na decyzję o tym, ile dzieci posiadać i w jakich warunkach będzie się je wychowywało. Ten amok regulacyjny musi wyhamować. Ktoś musi to powiedzieć. Ten amok regulacyjny jest przyspieszany przez wszystkie rządy po kolei, niezależnie czy rządzi tak zwana lewica, tak zwana prawica, czy tak zwane centrum. I Ruch Narodowy szeroko razem w koalicji z Konfederacją mówi tutaj stop i mówi: Polacy muszą żyć w normalnych, dostępnych cenach dla każdego, nie tylko dla elity społecznej.